A co jeśli powiem wam, że istnieje prosty, całkowicie darmowy i naukowo uzasadniony sposób na znaczne zmniejszenie nocnego obciążenia dla waszego serca i naczyń krwionośnych? Sposób, który nie wymaga tabletek ani skomplikowanych zabiegów. Sposób, który kryje się w tym, jak dokładnie leżycie w swoim łóżku. Tak, mowa będzie tylko o pozycji do snu, ale nie spieszcie się uważać tego za drobnostkę. Dzisiaj przeanalizujemy, dlaczego jedna jedyna prawidłowa z punktu widzenia anatomii pozycja może zapewnić wam nie tylko sen jak u niemowlęcia, ale i stać się waszym głównym nocnym sojusznikiem we wspieraniu zdrowia serca. I pierwsze pytanie, które chcę wam zadać, czy kiedykolwiek zastanawialiście się, że nasze ciało, tak symetryczne na zewnątrz, jest absolutnie niesymetryczne wewnątrz? Wątroba po prawej, żołądek po lewej, płuca o różnej wielkości i co najważniejsze, nasze serce i główne naczynia krwionośne również nie są umieszczone centralnie. Zrozumienie tej prostej asymetrii jest kluczem do zdrowia naszego serca podczas snu. Wyobraźmy sobie nasze serce. Z niego wychodzi główna magistrala transportowa całego naszego organizmu – aorta. Otóż ta gigantyczna tętnica, wychodząc z serca, tworzy łuk nie prosto, nie w prawo, a właśnie w lewo, a następnie schodzi w dół, wzdłuż kręgosłupa, zaopatrując w krew całe nasze ciało. A teraz wyobraźcie sobie, co się dzieje, gdy kładziecie się spać na prawym boku. Wasze serce znajduje się na prawo od tego łuku i aby przepchnąć krew przez główną tętnicę, musi pompować ją w górę przeciwko naturalnej sile grawitacji. Wyobraźcie sobie pompę, która musi tłoczyć wodę na wzgórze. Każdej nocy, godzina po godzinie, wasze serce jest zmuszone pracować z podwyższonym, zupełnie niepotrzebnym obciążeniem, pokonując dodatkowy opór. Oczywiście, w młodości zdrowe serce radzi sobie z tym bez problemu, ale z wiekiem, gdy jego zasoby nie są już tak duże, zmuszanie go każdej nocy do tej ciężkiej pracy pod górę, to, zgódźcie się, nie jest najmądrzejsza strategia. Ale co się stanie, jeśli po prostu zmienimy pozycję? A stanie się prawdziwy mały cud, oparty na czystej fizyce. Gdy tylko przewrócicie się na lewy bok, cały obraz anatomiczny zmienia się radykalnie. Teraz wasze serce i łuk aorty znajdują się w takiej pozycji, że główny strumień krwi płynie w dół po naturalnym zboczu, wspomagany przez tę samą siłę grawitacji, która do tej pory mu przeszkadzała. Wyobraźcie sobie, że zamiast pchać ciężki wózek pod górę, teraz po prostu lekko go popychacie z górki. Zgódźcie się, wysiłku potrzeba znacznie mniej. To samo dzieje się z waszym sercem. Obciążenie mięśnia sercowego, miokardium, znacznie się zmniejsza. Nie musi już pokonywać zbędnego oporu. Krążenie w dużym obiegu staje się łatwiejsze, bardziej efektywne i mniej energochłonne. W gruncie rzeczy, wybierając do snu lewy bok, każdej nocy ofiarowujecie swojemu głównemu silnikowi kilka godzin spokojnej, ekonomicznej pracy.
Pozwalacie mu w pełni odpocząć i zregenerować się, a nie pracować w trybie awaryjnym. I to jest najprostszy, najbardziej dostępny i najbardziej naturalny sposób na wspieranie zdrowia waszego serca na długie lata. Ale serce to dopiero początek. Największe sprzątanie w organizmie, które odbywa się w nocy, również bezpośrednio zależy od tego, na którym boku śpicie. Dobrze, pomogliśmy naszemu sercu. Ale co to za nocne sprzątanie, o którym wspomniałem? Mowa o systemie, który działa cicho, niezauważalnie, ale od którego zależy czystość każdej komórki naszego ciała. O układzie limfatycznym. I oto pierwsze pytanie. Czy wiecie, że ten nasz główny system oczyszczający, czyli kanalizacyjny, nie ma własnej pompy? W przeciwieństwie do układu krwionośnego, gdzie jest potężne serce, które tłoczy krew przez naczynia, układ limfatyczny jest skonstruowany inaczej. Limfa, płyn, który zbiera z tkanek wszystkie odpady, toksyny, produkty przemiany materii, porusza się po swoich naczyniach bardzo, bardzo wolno. Jest popychana tylko przez skurcze naszych mięśni, gdy się poruszamy i, co dla nas teraz bardzo ważne, przez siłę grawitacji. Wyobraźcie sobie skomplikowaną sieć kanałów drenażowych w mieście. Jeśli nie mają one stacji pomp, woda będzie płynąć tylko w dół. To samo jest z naszą limfą. W nocy, gdy jesteśmy nieruchomi, jedyną siłą, która pomaga jej się poruszać i usuwać cały nagromadzony w ciągu dnia brud do głównych oczyszczalni, węzłów chłonnych, staje się grawitacja. Właśnie dlatego pozycja, w której śpimy, ma kolosalne znaczenie nie tylko dla serca, ale i dla nocnej detoksykacji całego naszego organizmu. Od tego, jak leżymy, zależy, czy będziemy pomagać temu leniwemu systemowi pracować, czy wręcz przeciwnie, będziemy tworzyć dla niego dodatkowe przeszkody. Teraz, gdy tak szczegółowo omówiliśmy zalety spania na lewym boku, u wielu z Was na pewno pojawi się pytanie, a co jeśli całe życie śpię na plecach? To przecież też jest zdrowe. Bądźmy obiektywni. Spanie na plecach rzeczywiście ma swoje plusy. Z punktu widzenia ortopedii jest to chyba najbardziej neutralna i korzystna pozycja dla naszego kręgosłupa i szyi. Ciężar ciała rozkłada się równomiernie, nie ma nienaturalnych wygięć i skrętów. To doskonała profilaktyka bólów pleców i napięć w odcinku szyjnym. Ponadto w tej pozycji twarz nie ma kontaktu z poduszką, co kosmetolodzy uważają za korzystne w profilaktyce zmarszczek. Wydawałoby się idealna pozycja, ale dla wielu osób, zwłaszcza po 55 roku życia, ta pozycja może być najniebezpieczniejszą ze wszystkich. Dlaczego? Odpowiedź kryje się w jednym słowie. Bezdech. Bezdech senny to krótkotrwałe zatrzymania oddechu we śnie. I właśnie w pozycji na plecach ryzyko ich wystąpienia wielokrotnie wzrasta.
Co się dzieje? Kiedy leżymy na plecach, pod wpływem siły grawitacji nasada języka i podniebienie miękkie cofają się, częściowo lub całkowicie blokując drogi oddechowe. Prowadzi to do chrapania, a w poważniejszych przypadkach do całkowitego zatrzymania oddechu na 10, 20, a czasem i 30 sekund. W tym momencie w krwi gwałtownie spada poziom tlenu. Mózg bije na alarm i wysyła sygnał alarmowy na przebudzenie, aby przywrócić oddech. Człowiek chrapnie, bierze gwałtowny wdech i znowu zasypia, często nawet nie pamiętając o tym epizodzie. Ale dla naszego serca i naczyń każda taka przerwa w oddychaniu to ogromny stres. To gwałtowny skok ciśnienia, to niedotlenienie. I jeśli takich epizodów w ciągu nocy są dziesiątki, a nawet setki, to kolosalnie zużywa układ sercowo-naczyniowy i wielokrotnie zwiększa ryzyko zawału i udaru. Dlatego jeśli macie skłonność do chrapania, nadwagę lub już zdiagnozowany bezdech, spanie na plecach jest dla was niestety zakazane. Dlaczego więc właśnie lewy bok jest kluczem do skutecznej nocnej detoksykacji? I tu znowu stykamy się z zadziwiającą asymetrią naszego ciała. Chodzi o to, że nasz układ limfatyczny nie jest skonstruowany tak jak krwionośny. Nie ma dwóch identycznych obiegów. Praktycznie cała limfa z naszego ciała, z całej dolnej części, z lewej ręki, z lewej strony głowy, szyi i klatki piersiowej, zbiera się w jeden, główny, największy przewód limfatyczny. Nazywa się on przewodem piersiowym. A teraz, uwaga, kluczowy moment. Ten główny kolektor całego naszego systemu oczyszczania przebiega po lewej stronie naszego ciała i wpada do dużej żyły również po lewej stronie, w okolicy lewego obojczyka. Co to oznacza w praktyce? Kiedy kładziecie się spać na lewym boku, cały ten ogromny system naczyń limfatycznych znajduje się w idealnej pozycji. Pod wpływem tej samej nieubłaganej siły grawitacji limfa z całego ciała zaczyna łatwo i bez przeszkód spływać w dół, po pochylni, do tego głównego przewodu. Drenaż odbywa się maksymalnie efektywnie. A teraz wyobraźcie sobie, że położyliście się na prawym boku. Teraz cały ten płyn musi nie tylko płynąć, ale dosłownie wspinać się pod górę, aby dotrzeć do punktu swojego ujścia. Ruch zwalnia, powstają zastoje. Nocne sprzątanie w organizmie przebiega znacznie mniej efektywnie. W ten sposób, wybierając do snu lewy bok, nie tylko śpicie. Każdej nocy włączacie dla swojego organizmu tryb maksymalnej, naturalnej detoksykacji, pomagając mu oczyszczać się ze wszystkiego, co zbędne, w najprostszy i najbardziej fizjologiczny sposób. I to efektywne nocne sprzątanie to nie jest jakaś abstrakcyjna teoria. Jego rezultaty możecie dosłownie zobaczyć w lustrze i poczuć swoją głową. Mowa o walce z poranną opuchlizną i o tej upragnionej jasności umysłu po przebudzeniu. Zastanówmy się, Czym jest poranna opuchlizna twarzy i worki pod oczami? W większości przypadków to nic innego jak nagromadzenie w nocy płynu międzykomórkowego, tej samej limfy, która nie zdołała normalnie odpłynąć z tkanek głowy z powodu nieprawidłowej pozycji ciała lub napięć. Kiedy śpicie na lewym boku, tworzycie idealne warunki dla tego odpływu. Układ limfatyczny głowy i szyi jest skutecznie drenowany, usuwając ze sobą nie tylko toksyny, ale i nadmiar płynów. Rezultat? Mniej porannych obrzęków na twarzy i w konsekwencji świeższy i bardziej wypoczęty wygląd. Ale jest jeszcze ważniejszy, choć niewidoczny gołym okiem, proces. W ostatnich latach naukowcy odkryli tzw. układ glimfatyczny, specjalny system oczyszczania naszego mózgu, który najaktywniej pracuje właśnie we śnie. Wypłukuje on z tkanek mózgu śmieci białkowe, nagromadzone w ciągu dnia, w tym ten sam beta-amyloid, który wiąże się z chorobą Alzheimera. I ten system również bezpośrednio zależy od ogólnego drenażu limfatycznego. Poprawiając odpływ limfy od głowy za pomocą snu na lewym boku, w gruncie rzeczy pomagacie swojemu mózgowi przeprowadzić pełne generalne porządki. I to bezpośrednio wpływa na wasze poranne samopoczucie. Znika uczucie ciężkiej, watowatej głowy. Myśli stają się jaśniejsze, a przebudzenie lekkie i przyjemne. Budzicie się nie tylko wyspani, ale prawdziwie odnowieni. Teraz przejdźmy od układów krążenia i limfatycznego nieco niżej, do naszego trawienia. I chcę wam zadać jeszcze jedno, bardzo praktyczne pytanie. Dlaczego po obfitej kolacji, jeśli położymy się na prawym boku, często męczy nas zgaga, a jeśli na lewym, nie? To nie jest zbieg okoliczności, a czysta anatomia. Aby to zrozumieć, wyobraźmy sobie kształt naszego żołądka. Nie przypomina on symetrycznego worka. Raczej przypomina wygiętą manierkę, której wejście z przełyku i wyjście do dwunastnicy są umieszczone niesymetrycznie. Przy tym główna, największa część żołądka jest przesunięta w lewo od centralnej osi naszego ciała. A teraz przeprowadźmy eksperyment myślowy. Zjedliście kolację i wasz żołądek napełnił się jedzeniem i sokiem żołądkowym, który, jak wiemy, jest bardzo agresywnym kwasem. Co się dzieje, gdy kładziecie się na prawym boku? Wejście do żołądka, miejsce, gdzie łączy się on z przełykiem, znajduje się poniżej głównej masy zawartości. Pod wpływem tej samej siły grawitacji kwas zaczyna łatwo przelewać się z powrotem do przełyku, powodując to nieprzyjemne pieczenie, które nazywamy zgagą. A teraz po prostu przewracacie się na lewy bok. Co się dzieje? Obraz zmienia się całkowicie. Teraz wejście do żołądka znajduje się powyżej jego głównego korpusu. Siła grawitacji teraz pracuje na waszą korzyść. Pomaga ona utrzymać całą zawartość, w tym kwas, w dolnej części żołądka, fizycznie zapobiegając jego cofaniu się do przełyku. To bardzo prosty, ale niewiarygodnie skuteczny mechaniczny sekret, który może znacznie poprawić jakość życia osób cierpiących na chorobę refluksową przełyku. Spanie na lewym boku to pierwsze i najprostsze zalecenie, które dają gastrolodzy w walce z nocną zgagą.
I ten dobroczynny efekt snu na lewym boku dotyczy nie tylko żołądka. Spójrzmy na jego sąsiadów. Obok żołądka, również w lewej części naszej jamy brzusznej, znajdują się jeszcze dwa bardzo ważne organy – trzustka i śledziona. Trzustka to nasza główna fabryka enzymów trawiennych. To ona produkuje substancje, które pomagają nam trawić białka, tłuszcze i węglowodany. Śledziona zaś, choć nie uczestniczy w trawieniu, jest największym organem układu limfatycznego. To nasz główny filtr dla krwi i cmentarzysko dla starych, zużytych erytrocytów. Oba te organy do swojej normalnej pracy potrzebują dobrego ukrwienia i swobodnej, nieuciskanej pozycji. Co się dzieje, gdy śpimy na lewym boku? Żołądek napełniony jedzeniem pod wpływem grawitacji przesuwa się w lewo i w dół, w ogóle nie uciskając trzustki. Pozostaje ona w swojej naturalnej, swobodnej pozycji. Ułatwia to odpływ jej soków trawiennych do dwunastnicy i nie przeszkadza w jej pracy. Śledziona również znajduje się w maksymalnie komfortowych warunkach, co sprzyja efektywnej filtracji krwi i limfy. A teraz wyobraźcie sobie, że śpicie na prawym boku. Ciężki żołądek przesuwa się w prawo, wywierając nacisk zarówno na trzustkę, jak i na inne organy. Może to czysto mechanicznie utrudniać ich pracę. Dlatego, wybierając lewy bok, nie tylko walczymy ze zgagą. Tworzymy maksymalnie komfortowe i fizjologiczne warunki dla całego kompleksu najważniejszych organów znajdujących się w lewej części naszego ciała, pozwalając im spokojnie i efektywnie wykonywać swoją pracę przez całą noc. I na koniec porozmawiajmy o ostatniej popularnej pozycji, która mimo swojej pozornej przytulności dla niektórych budzi jednomyślne potępienie u wszystkich lekarzy. Od ortopedów po neurologów. Mowa o spaniu na brzuchu, pozycji, której specjaliści bez przesady nienawidzą. Przeanalizujmy punkt po punkcie, dlaczego ta pozycja jest tak szkodliwa, zwłaszcza w dojrzałym wieku. Przyczyna numer jeden i najważniejsza to pozycja głowy. Aby oddychać, leżąc na brzuchu, jesteśmy zmuszeni obracać głowę na bok o 90 stopni i utrzymywać ją w tak nienaturalnej, wykręconej pozycji przez wiele godzin. Co się wtedy dzieje? Uciskane i ściskane są niezwykle ważne tętnice kręgowe, które, jak już wiemy, odżywiają nasz mózg. Upośledzone jest ukrwienie. W dłuższej perspektywie nie tylko powoduje to bóle szyi i głowy rano, ale i znacznie zwiększa ryzyko udaru niedokrwiennego. Przyczyna numer 2. Ucisk klatki piersiowej i narządów wewnętrznych. W pozycji na brzuchu nasza klatka piersiowa nie może w pełni się rozszerzać przy wdechu. Oddech staje się płytki, organizm nie otrzymuje wystarczającej ilości tlenu. Jednocześnie ciężar naszego ciała uciska narządy wewnętrzne jamy brzusznej, zaburzając ich normalne ukrwienie i funkcjonowanie. I przyczyna numer 3. Cierpi kręgosłup. W tej pozycji pogłębia się lordoza lędźwiowa, czyli wygięcie w dolnej części pleców, co tworzy nadmierne napięcie i może prowadzić do bólów. W ten sposób spanie na brzuchu to pozycja, która nie daje pełnego odpoczynku żadnemu systemowi naszego organizmu.
Zaburza ukrwienie mózgu, utrudnia normalne oddychanie i tworzy niepotrzebne obciążenie dla kręgosłupa. Jeśli macie taki nawyk, z pewnością warto się go pozbyć w pierwszej kolejności. Teraz, gdy ostatecznie przekonaliśmy się, że spanie na lewym boku jest najbardziej fizjologiczne i zdrowe, a spanie na brzuchu i dla wielu na plecach szkodliwe, pojawia się główne praktyczne pytanie. A jak się przyzwyczaić do spania na lewym boku, jeśli całe życie śpię inaczej? Przecież przyzwyczajenie to druga natura, a we śnie się nie kontrolujemy. Na szczęście istnieją proste, ale bardzo skuteczne triki, które pomogą waszemu ciału stopniowo, bez stresu, opanować ten nowy, zdrowy nawyk. Trik numer 1. Stwórzcie barierę. Najprostszy sposób, by nie przewracać się w nocy na plecy lub na prawy bok, to stworzenie fizycznej przeszkody. Połóżcie za swoimi plecami, gdy leżycie na lewym boku, dużą, sprężystą poduszkę z kanapy lub po prostu zwińcie w wałek gruby koc. Kiedy we śnie spróbujecie instynktownie przewrócić się do tyłu, po prostu oprzecie się o tę miękką barierę, a wasze ciało najprawdopodobniej wróci do pozycji wyjściowej. Trik numer 2. Obejmijcie poduszkę. Jeszcze jeden doskonały sposób na utrwalenie pozycji na boku to spanie w objęciach z dodatkową poduszką. Możecie ją ścisnąć między kolanami, co nawiasem mówiąc jest bardzo korzystne dla stawów biodrowych i dolnej części pleców, i jednocześnie objąć ją rękami. Taka pozycja, podobna do pozycji embrionalnej, jest bardzo stabilna i komfortowa dla większości ludzi. I trik numer 3. Wykorzystajcie psychologię. Jeśli śpicie we dwoje, spróbujcie zamienić się miejscami. Połóżcie się na prawej stronie łóżka. Większość ludzi instynktownie we śnie obraca się twarzą do środka łóżka, do partnera, a nie w stronę krawędzi przepaści. W ten sposób, leżąc na prawej stronie, z większym prawdopodobieństwem będziecie automatycznie przewracać się właśnie na lewy bok. Nie oczekujcie, że uda wam się to od pierwszej nocy. Bądźcie cierpliwi. Stosując te proste metody, w ciągu kilku tygodni będziecie w stanie ukształtować nowy, zdrowy nawyk, który będzie wam służył wiernie przez długie lata. Ale przy całej ogromnej korzyści snu na lewym boku dla większości zdrowych ludzi, musimy być do końca szczerzy i wspomnieć o jednym ważnym wyjątku od tej reguły. Istnieją stany, w których ta pozycja może powodować dyskomfort. Mowa o osobach z niektórymi już zdiagnozowanymi, poważnymi chorobami serca, na przykład z określonymi formami zastoinowej niewydolności serca lub kardiomiopatii. U takich pacjentów serce może być powiększone, a w pozycji na lewym boku może się przemieszczać i wywierać nacisk na płuco, powodując duszność lub nieprzyjemne odczucia.
Co w tym przypadku mówi wam wasz organizm i dlaczego należy go słuchać? Wasze ciało to najmądrzejszy system. Jeśli próbujecie spać na lewym boku, ale czujecie wyraźny dyskomfort, przyspieszone bicie serca, brak tchu, nie należy się zmuszać. To bezpośredni sygnał, że właśnie dla waszej unikalnej sytuacji ta pozycja nie jest optymalna. W tym przypadku najlepszą pozycją dla was będzie ta, którą zaleci wasz prowadzący kardiolog. Często jest to spanie na prawym boku lub na plecach z podniesionym wezgłowiem. Wsłuchujcie się w siebie. To główna zasada. I to prowadzi nas do głównego wniosku z całej naszej dzisiejszej rozmowy. Prawidłowa pozycja do snu to nie panaceum i nie lekarstwo na zawał. Jeśli boli was serce, nie wyleczycie go, po prostu przewracając się na drugi bok. Dlatego nasz główny apel dzisiaj brzmi tak. Spróbujcie tego prostego i mądrego nawyku. Pomóżcie swojemu ciału odpoczywać prawidłowo i z minimalnym obciążeniem. Ale jeśli naprawdę niepokoi was stan waszego serca lub jakość waszego snu, pierwszym i jedynym słusznym krokiem powinna być wizyta u lekarza w celu pełnego i wszechstronnego badania. Jeśli ten film był dla was pomocny, skłonił do refleksji i otworzył nowe horyzonty wiedzy o waszym ciele, proszę, wesprzyjcie naszą pracę, dając lajka. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić innych ważnych analiz tematów dotyczących waszego zdrowia.